I można się nabawić lęków, jak jedna moja koleżanka e, założyła się z kuzynką, że zrobi kupę na pasach na głównym rondzie w pewnym mieście wojewódzkim średniej wielkości, prawda?
Aha, aha.
W godzinach szczytu. No.
<laughs> Przepraszam, czy to ma coś wspólnego z lalką?
Nie, a czemu pytasz?
<laughs>
Nie? Nie, i, i czekajcie, nie, ona wygrała zakład.
Tak, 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 tak. Jak?
No bo ubrała długi płaszcz ojca, a pod nim nic nie miała.
Aha.
W sensie bez majtek była, nie?
Aha.
Tylko wysoko zaciągnięte skarpetki. Na zielonym wbiegła na pasy, stanęła szeroko, skupiła się i ciach. Trzy sekundy i poszła dalej. Tak było.
Ale Tomek, powiedz, jak to się ma do, do nabawienia, do, do nabawywania lęków?
No, no inni ludzie się ich nabawiali, widząc na przejściu dla pieszych o piętnastej świeżą dwójeczkę.
Aha.
Skąd się to wzięło?
I, i, I takich kobiet nam potrzeba w kraju. Odważnych, myślących nieszablonowo.